Witam Państwa w czwartek 28 stycznia. Za nami bardzo ciekawe 24 godziny, mianowicie jeszcze przed decyzją Rezerwy Federalnej pojawiła się krótka notka po stronie Bloombergu. Według ich informacji Europejski Bank Centralny stwierdził, że rynki nie doceniają tego, że w strefie euro może dojść jeszcze do obniżek stóp procentowych. To automatycznie wywołało dużą zmienność na eurodolarze, jak i na pozostałych parach powiązanych z amerykańskim dolarem. Oczywiście euro się osłabiło, natomiast na parach powiązanych z amerykańskim dolarem pojawił się ruch umacniający inne pary walutowe. Natomiast kluczowym wydarzeniem wczoraj była oczywiście decyzja Rezerwy Federalnej, gdzie moim zdaniem ten wczorajszy komunikat raczej powinien utwierdzić rynki w tym, że jeszcze Fed długo nie będzie zmieniał polityki monetarnej. Powell podkreślił to, że jeżeli miałoby dojść do ograniczenia skupu aktywów, to z dużym wyprzedzeniem przedstawiciele Fedu zaczną komunikować takie zmiany, więc wydaje mi się, że dla indeksów to jest pozytywna informacja. Również jeżeli chodzi o takie kolejne ważne aspekty, na które ja osobiście bardzo zwracam uwagę, to jest kwestia inflacji. I tutaj w temacie inflacji Powell powiedział, że nawet jeżeli ten cel inflacyjny zostanie osiągnięty, to nie będzie nawet sygnał do tego, że Fed może zacząć podwyższać stopy procentowe bądź też redukować swój bilans. Więc moim zdaniem to też jest również gołębi sygnał. Kolejnym takim sygnałem może być odniesienie się do rynku nieruchomości, gdzie tutaj do rynku, przepraszam, rynku pracy. Powell tutaj odniósł się do tego, że nawet jeżeli ten cel inflacyjny zostanie osiągnięty, ten poziom bezrobocia zostanie osiągnięty przez Fed, to jednak Fed będzie zwracał uwagę na poszczególne sektory rynku pracy, więc nie do końca też jest powiedziane, że jeżeli ten poziom bezrobocia osiągnie określony poziom, to Fed zacznie zmieniać swoją politykę monetarną. Więc no można powiedzieć, że to wczorajsze wystąpienie Powella było gołębie, natomiast rynki zachowały się zupełnie inaczej niż można było założyć. Doszło do silniejszej wyprzedaży. No i często jest właśnie tak, że na takich wydarzeniach właśnie może dojść do realizacji zysków. Natomiast technicznie wydaje mi się, że indeksy są w ciekawym położeniu. Za moment do nich sobie przejdziemy. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny, o godzinie 14:30 Poznamy PKB ze Stanów Zjednoczonych. No i też w kontekście rynku pracy wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę na wnioski dla bezrobotnych, również 14:30. Ostatnie tygodnie pokazują znaczący wzrost tych wniosków. To nie znaczy, że w Stanach Zjednoczonych bezrobocie od razu zacznie wzrastać, natomiast to są wnioski i być może kiedyś w określonym czasie te osoby dołączą do osób bezrobotnych. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną, na indeksie dolara z interwału D1 widać dalej, że poruszamy się w większej konsolidacji. Natomiast wczoraj, tak jak wspomniałem, doszło do umocnienia amerykańskiego dolara. Krótkoterminowo, jeżeli doszłoby do kontynuacji ruchu wzrostowego, na pewno bym zwracał uwagę na poziomy w okolicy 90-94. Natomiast jeżeli chodzi o główną parę walutową euro-dolara, na euro-dolarze oczywiście w reakcji na komentarze po stronie Europejskiego Banku Centralnego wczoraj pojawił się silniejszy ruch spadkowy. Jeszcze przed decyzją Fedu pojawiła się delikatna korekta wzrostowa, natomiast na samej decyzji tak naprawdę nic szczególnego się dzisiaj nie wydarzyło. Jak na razie wydaje mi się, że jesteśmy w bardzo neutralnym miejscu, brakuje jak na razie większej zmienności, więc dzisiaj mnie osobiście będzie interesowało to, jak potencjalnie cena może się zachować powyżej i poniżej dziennych minimów. Jeżeli chodzi o takie potencjalne poziomy wsparcia oporu, na pewno wyżej bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy 1,2153, niżej okolice 1,2053. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, na funcie brytyjskim wczoraj doszło do fałszywego naruszenia na otwarciu sesji dziennych szczytów i też tegorocznych szczytów i tutaj doszło do silniejszego ruchu spadkowego. Jak na razie krótkoterminowo moim zdaniem jesteśmy w okolicy potencjalnego wsparcia, poziom 1,3643, więc w dalszej części dnia warto zwracać uwagę na ten poziom. Natomiast przy takim scenariuszu, gdyby miało dojść do kontynuacji ruchu spadkowego, kolejnym takim celem, na który ja osobiście zwrócę uwagę, to będzie poziom w okolicy 1,3587. Od góry wydaje mi się, że jest bardzo ciężko wyznaczyć jakiś kluczowy poziom. Być może wyżej zwróciłbym uwagę na poziom w okolicy 1,3707, czyli okolice <clears throat> okrągłego poziomu. Jeżeli chodzi o USDCAD, na USDCADzie mamy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego. To jest oczywiście powiązane z siłą amerykańskiego dolara, jak i krótkoterminową słabością indeksów amerykańskich. Jeżeli te wzrosty nadal będą kontynuowane, wydaje mi się, że kolejnym celem może być poziom 1,2887.
I to też wydaje mi się, że może być pierwszy taki potencjalny opór. Natomiast dzisiaj, patrząc na USDCAD, przede wszystkim bym się skupił na otwarciu sesji amerykańskiej, jak właśnie inwestorzy odbiorą tą wczorajszą decyzję Rezerwy Federalnej. No i właśnie a propos indeksów amerykańskich, doszło do silniejszego ruchu spadkowego, natomiast jesteśmy w ciekawym położeniu, ponieważ testujemy wcześniejszą konsolidację, gdzie doszło do odwrócenia tego silnego ruchu wcześniejszego wzrostowego. Jak na razie właśnie poziom w okolicy 3726 punktów wydaje mi się, że może być ważnym poziomem wsparcia. I oczywiście podczas sesji amerykańskiej cały czas będę zwracał uwagę na tą strefę. Też mnie osobiście na przykład będą interesowały ewentualne fałszywe naruszenia ostatnich dołków. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, niemiecki DAX traci na wartości. Ostatnio w Niemczech zostały obniżone prognozy gospodarcze, więc to wydaje mi się, że może być takim czynnikiem, który krótkoterminowo może ciążyć na indeksie. No i jak na razie, jeżeli te spadki nadal będą kontynuowane, kolejnym celem może być poziom w okolicy 13 268, a dzisiaj, tak jak widzimy, od otwarcia sesji europejskiej niemiecki DAX cały czas traci na wartości. Jeżeli chodzi o dolar jena, na dolar jenie wczoraj doszło do silniejszego ruchu wzrostowego, tak jak wspomniałem, ze względu na siłę amerykańskiego dolara. Z interwału H4 jesteśmy w bardzo ciekawym położeniu, ponieważ jesteśmy blisko wcześniejszych lokalnych szczytów powyżej 104,38, więc przede wszystkim również bym zwracał uwagę na ewentualne fałszywe naruszenia tych poziomów i jeżeli chodzi o niższy taki poziom, jeżeli poziom w okolicy 104,20 zostanie agresywnie przebity, to wydaje mi się, że byłaby szansa na kontynuację ruchu spadkowego. Jeżeli chodzi o zmienność na metalach, ta wczorajsza decyzja była decyzją, która nieznacznie wpłynęła na zmienność na metalach, natomiast to, że Fed zakomunikował, że Rezerwa Federalna jeszcze długo nie będzie zmieniała swojej polityki monetarnej, to wydaje mi się, że w długim okresie to może być pozytywny czynnik. Natomiast trzeba mieć na uwadze to, że rynki często właśnie w krótkim terminie mogą zachować się zupełnie inaczej niż załóżmy oczekiwania, niż to, w jaki sposób można by wywnioskować, jak mogłaby się zachować cena. Dlatego też ja bazując na swoim doświadczeniu właśnie często tego typu zachowania rynku traktuję jako taką promocję, jeżeli chodzi o lepsze ceny na poszczególnych aktywach. Jeżeli chodzi o rynek ropy, na ropie też wczoraj mieliśmy sporą zmienność. To też jest powiązane z tym, że Joe Biden zapowiedział wczoraj, że Stany Zjednoczone mają się przekształcić w gospodarkę gdzie głównie energia będzie czerpana z tak zwanej zielonej energii. Też wspominał o samochodach bezemisyjnych, które z czasem mają być prowadzone w Stanach Zjednoczonych. No i oczywiście te informacje wczoraj negatywnie wpłynęły na ropę. To była pierwsza reakcja, gdzie doszło do ruchu spadkowego, natomiast później wydaje mi się, że potencjalnie mogło dojść do realizacji zysku i też ze względu na to, że amerykański dolar zaczął się osłabiać, doszło do później ruchu wzrostowego. No i bardzo często właśnie bywa tak, że w momencie, gdy dochodzi do odwrócenia ruchu, w pierwszej kolejności powinniśmy zwracać uwagę właśnie na dzienne szczyty. Tu mogą leżeć stop lossy, zresztą tutaj tego typu scenariusze bardzo często się powtarzają. No i wczoraj właśnie po wycięciu tych stop lossów na dziennych szczytów dalej mieliśmy do czynienia z kontynuacją ruchu spadkowego, więc tutaj temat zielonej energii w Stanach Zjednoczonych wydaje mi się, że warto śledzić, ponieważ wiemy o tym, że w Stanach Zjednoczonych, w Teksasie jest mnóstwo korporacji, które właśnie bazują na wydobyciu ropy. No jeżeli się okaże, że te firmy będą miały problem z emisją kolejnych obligacji korporacyjnych, jeżeli nie będzie popytu na te obligacje, no to może się okazać, że w Stanach Zjednoczonych może dojść do wielu fal bankructw w tym sektorze. Więc tyle z mojej strony. Ja Państwu życzę powodzenia i do usłyszenia do jutra.